W nowoczesnym rolnictwie pojawia się pojęcie, które całkowicie zmienia sposób myślenia o nawożeniu i żyzności gleby. To phytobiom. System, w którym roślina nie funkcjonuje samotnie, lecz jako część żywej sieci organizmów glebowych. W skład tego systemu wchodzi nie tylko mikrobiom rizosfery, ale również endofity zasiedlające tkanki roślinne, sieci mikoryzowe, związki sygnałowe oraz warunki środowiskowe, które regulują dynamikę tych interakcji. W tym modelu sukces plonowania nie zależy wyłącznie od rośliny, lecz od efektywności całego ekosystemu, współpracy na poziomie molekularnym i mikrobiologicznym. W tym ujęciu korzeń nie jest jedynym narzędziem pobierania składników pokarmowych, lecz pełni rolę centrum komunikacji, które aktywnie rekrutuje mikroorganizmy. Roślina wydziela do ryzosfery węglowe związki egzudatów, pełniące funkcję waluty wymiany, a w zamian mikrobiom udostępnia jej kluczowe pierwiastki, takie jak fosfor, cynk, mangan czy żelazo. Przykładowo bakterie potrafią rozpuszczać związki fosforowe, które w przeciwnym razie pozostałyby w formach nieprzyswajalnych. Natomiast grzyby mikoryzowe poprzez sieć strzępek wielokrotnie zwiększają zasięg systemu chłonnego korzenia. Nie chodzi więc o to, ile pierwiastków znajduje się w glebie, ale które z nich mikrobiom jest w stanie przekształcić w formy dostępne dla rośliny. To oznacza, że plon, odporność roślin i ich wartość odżywcza zależą nie tylko od składu mineralnego gleby, lecz od kondycji całego systemu biologicznego, który zarządza dostępnością tych składników. Więc nie wystarczy mieć tylko składniki w glebie, bo jeśli nie działa phytobiom, to roślina i tak nie będzie miała do nich dostępu. A to oznacza, że przyszłość żyzności nie leży w nawozie, tylko w odbudowie biologicznej sieci, która decyduje, czy roślina w ogóle może z gleby skorzystać.